Szanowni Państwo, mieszkańcy miasta i gminy uzdrowiskowej Krynica-Zdrój. Czy pamiętacie Państwo Krynicę sprzed kilkunastu lat? Czy wiecie, jak się wtedy rozwijała? Kolejka gondolowa na Jaworzynę Krynicką, oczyszczalnia ścieków, wysypisko śmieci, kanalizacja sanitarna Tylicza, Muszynki i Mochnaczek. Nowoczesny sprzęt dla Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej, nowe szkoły i sale sportowe. Hala lodowiska i drużyna KTH zdobywająca tytuł wicemistrza kraju. Nowoczesne rozlewnie wód mineralnych, nowe hotele i pensjonaty i wiele, wiele innych zadań. W 2002 roku przegrałem wybory na burmistrza Krynicy, bo pojawił się ktoś, kto powiedział, że Krynica stoi w miejscu i dopiero jak on obejmie urząd burmistrza, to znów zacznie się rozwijać. I co się stało? Może ktoś mi powie, co powstało w latach 2002-2010. Wymieńcie Państwo chociaż jedną ważną inwestycję. Nie mówcie mi tylko, że są to apartamentowce. Szanowni Państwo, chcecie, aby ten czas wrócił? Chcecie takiego rozwoju Krynicy? Poparłem Dariusza Reśko w tych wyborach, bo Krynica wciąż mi jest droga i marzę o tym, aby się dalej rozwijała. Razem z obecnym burmistrzem Krynicy aplikowaliśmy o wiele środków unijnych. Zaplanowaliśmy realizację wielu zadań dla obydwu gmin, a nawet dla całej Doliny Popradu. Bez nich będziemy w gorszej pozycji do innych uzdrowisk. Dzisiaj są to dwie odrębne statutowo gminy, ale tak naprawdę to jest już prawie jedno uzdrowisko. Musimy się wzajemnie uzupełniać i wspierać, bo tylko wtedy odniesiemy sukces. Jeżeli chcecie rzeczywistego, a nie pozorowanego rozwoju Krynicy, idźcie do wyborów i głosujcie na Dariusza Reśkę.